Dzisiaj będziemy oglądać Wojana i Paliona, więc słuchajcie.
No po prostu będzie miał cały dzień na tak od nas. Będziemy robić wszystko, co będzie tylko chciał.
No, coś niech dostanie od tego życia, nie?
No właśnie, bo cały czas go prankujemy, nupcia, pupcia i tak dalej. Niech on ma troszeczkę przyjemności. Ciekawe co...
No, będzie miał troszkę zabawy, ale tylko na 20 minut max.
No, na 20 minut max, przetrwamy to, myślę, widzowie. Subskrybujcie kanał, jeżeli nie subskrybujecie kanału, to jesteście nubkiem, tak jak Nubek Dzban. A jak subskrybujecie kanał, to jesteście prosami, tak jak my. Patrz, macie wtedy takie zbrojki. Więc po prostu kliknij subskrypcję. Widzisz?
Ja mam broję XD.
Subskrybujemy. No właśnie, bo subskrybowany jest kanał mój i Paliona, więc klikajcie subskrypcję i bądźcie prosami.
Subskrybować.
Tak, idziemy do tego dzbana.
Tak, subskrybować.
Gdzie on tutaj jest?
Dzień dobry. Dzień dobry.
O, mamy tutaj.
O, czemu on jest w zoo?
Nubek.
Znaczy w jakim zoo? Czemu to jest tak mało zwierząt? Co tu się podziało?
Nie wiem, zginęły wszystkie.
Siema.
Nubek, słuchaj! Chcesz wiedzieć, że dzisiaj masz najlepszy dzień na świecie, Nubek? To jest twój dzień, Nubek. Dzisiaj wygrywasz wszystko. Nubek, chcesz wiedzieć, co dzisiaj jest?
Co ty biadolisz?
Ja biadolę coś pięknego. Słuchaj, Nubek.
Nubek, słuchamy się ciebie przez cały dzień.
Tak.
Nie.
I mówimy tak, jak na wszystko.
No.
O, słuchajcie, widzowie, jest super wczesna godzina rano na Wojanowicach. Która jest godzina?
Czemu mnie budzisz?
Zły, dobry i sławny trojaczek zostaje porwane. Jutro będzie live ze startu fireroad.pl, gdzie będzie Fireroad Junior, więc mam nadzieję, że ciebie nie zabraknie na tym live. Jedna łapka to kulka w popicie zniszczona, a jeden subek zanim usunę te piki z mapy, to jest super epickie. Yo, man. Zapraszam was do oglądania.
Ja jestem złym dzieckiem! A muszę rodzinę zniszczę ją! A muszę ją zawołać! A ła, przecież nie umiem jeszcze z wysokości schodzić, jak boli!
Ej, co to jest za dziecko? O Jezu, co tu robi leżące dziecko? Pani, dzieci są już gotowe do odebrania. Niech pani zobaczy, jakie są piękne.
Jezu, jakie są piękne dzieci, wszystkie tam leżą.
Ekipa.
Dobrze, proszę pani, ja pójdę po papiery i wszystko podpiszę.
Dobra, to jest ten moment. Biorę jedzenie i zwabię jej tutaj. Misja porwać dzieci rozpoczęta, lecimy. Dobra, wszystko jest już idealnie postawione. Jeszcze ostatni tutaj. Okej, uciekam do samochodu, budzą się, dobra.
Jedzonko czuję. Czy jedzonko?
Jedzonko, posuń się, o, jedzonko.
O, moje, moje.
Dzieci, nie idźcie stąd, nie mogę się ruszyć. Jezu, jestem... Ach, dzieci!
Ja więcej.
Jedzonko, jedzonko. Więcej, więcej. A, ja będę pierwszy. <laughs> Uwielbiam sławę. Am, nam, nam.
Halo, halo, dzieci, tutaj są lody, zapraszamy.
O, lody, lody, uwielbiam lody. Rebeksy jeszcze. O, lody ekipy? O. Ej, halo, co jest?
Aha, i teraz odjeżdżamy.
Nie, bracia, bracia, jesteście tu.
O nie, oni siedzą na tyłach.
Nie, policja nas goni. Dobra, dzieci, wyskakujcie, jednak was nie porywam. Skakać, raz, dwa.
O, co tam się stało? Pojechało za nim auto, co jest?
Ej, wiecie co, bracia? Chyba zostaliśmy porzuceni.
O nie, i trojaczki porzucone.
A, może do tego domu, he?
No dobra, chodźmy do tego domu. <gasps> Ej, ktoś tam jest, jakaś babulka. Ej, proszę pani, proszę pani.
O, ale słodzinki, zaadoptować was?
Tak, prosimy, proszę pani, porzucono nas. Rano.
Zapraszam do mojego domku, dam wam ciasto.
Ciasto, ciasto, tak, jabłkowe ciasto.
Dobrze, moje dzieciaczki, zrobię was takie piękne pulpeciki.
Z nas pulpeciki? Nie, ja nie chcę być zjedzonym.
Nie mają.
Am, nam, nam, ale pyszne. O, kurczę, jednak dobre, proszę pani, ja jednak chcę być pulpecikiem. Babciu, ja już nie mogę, za dużo jedzenia. A, aż mi brzuszek urósł, ale fajnie.
Jedźcie więcej, dzieciaki, macie być słodziutkie pulpeciki.
Pulpeciki, o Jezu. O, ja już nie mogę, babciu, już nie chcę kotlecika, ja sobie usiądę. O, dobra, czy ja jestem sławny brat, ty jesteś miły brat, a ty zły, tak?
Najsilniejszy.
Jesteś fajny, spoko, co nie?
O, nie, ja najsilniejszy. Chodź tu, o.
Co wy robicie, bracia? Nie kłóćcie się! Gdzie ty go wrzuciłeś, Simonku?
Nie wiem, do jakiejś piwnicy trafił czy coś, nie wiem.
Ej, no nie, jak to do piwnicy? Dobra, lecę tam. A, o, o!
<laughs> O, cześć bracie, uwolnisz mnie?
A, no spoko, chodź tu na ręce. Sorry za tego złego brata, ale naprawdę jest dziwny czas. Ej, Simon, nasza babcia nie ma pieniędzy na lody, po co my tu przychodziliśmy?
Dzień dobry, proszę pana, ja mam tutaj 2 złote, potrzebuję lodu. No
Babcia, to nic nie kupisz za 2 złote.
Bo, proszę pani, właśnie, nie ma nic tutaj za 2 złote, maksymalnie 3 złote za gałkę.
prosimy.
O, no właśnie, prosimy, my jesteśmy też troszeczkę grubsi, musimy więcej, co nie?
Dzieci, niestety dzisiaj nic nie zjemy, wiecie.
O, <laughs> to jest takie wzruszające.
To tak nie może być, poczekajcie.
Co jest? Nie, bracie, nie rób tego!
Masz loty, oj, masz jeszcze.
Nie, nie!
Halo, dziecko, czemu ty mnie uderzyłeś? Co tu się dzieje?
Dawaj lody.
Simon, nie bij pana sprzedawcy!
Właśnie, Simon, ty jesteś bardzo zły. Powinieneś być miłym człowiekiem, ja jestem miły.
Nikt mnie nie wkurzaj, bo to też tak skończysz, chodź tu.
Ej, nie, nie, zostaw Alfredzika!
Halo, Fajron, pomóż mi!
Jezu, ten trojaczek jest okropny! Bracie, zostaw go, co ty robisz?
Fajrut, nie podchodź tutaj, bo go zrzucę.
<laughs> Nie, co jest? Czy on chce go zrzucić? No co to ma być? Bracie, nie rób pochopnych ruchów. Nie!
Nie, nie jestem waszym bratem, ja się urodziłem w innym szpitalu, nie podchodź, bo go zrzucę go.
Nie! Nie rób tego, spokojnie! Nie! Co ty zrobiłeś? Bracie! <laughs> Paróweczki płaczą.
<laughs> Firebobek, co ja zrobiłem?
Czemu? Co ty zrobiłeś, no? Dobra, spokojnie. Musimy... A! Ja! Babciu, babciu, kiedy my dojedziemy? To jest najgorszy transport na świecie, no.
No już jesteśmy, możecie wysiadać.
O, super, babciu. Hop. No nie, babcia zrobiła nam przypał.
Dobrze, dzieciaczki, jeszcze buziaki?
Nie, nie bój się.
Nie, nie, fu.
Nie, nie przy kolegach. Jak żywicie widzowie, teraz nagrałem TikToczka, Simon, dawaj taniec. Avocados from Mexico. Oh yeah, dobrze, dziękujemy. Dobra, mam już milion followów, czajcie to, ja się staram coraz sławniejszy.
Ej, wy, co wy tu robicie? Bracia przyszli z babcią? He, nubeczki?
Nie, nie, to nie nasza babcia, to nasza opiekunka, tak.
<laughs> Opiekunka!
Dobra, masz szczękę.
Au! <laughs>
Ej, zostawcie mojego brata, no.
A, ała, dostałem! Ohoho.
A ty, Nubeczku, zostałeś ostatni. Masz! Ej, czemu to jego nie działa?
O ty mnie uderzyłeś, przecież jakbyś tak kogoś walnął, to bym pomyślał, że nie trafiłeś. Teraz moja kolej. A masz!
O Jezu, nie, brat się wkurzył, o, ale mu przywalił.
Ej, braci, masz!
Jo, ale dobrze, bracie, dziękujemy za ratunek. Jo, co jest, co on im robi?
Braci się...
Przestań, bo ich... O.
A, pomocy, pani nauczycielko!
Simon, nie jedz ich, chodź, już wystarczy, chodź, chodź.
Co?
Przestań, przestań.
Proszę pana, proszę pana, moje dzieci zaginęły, pomoże mi pan?
Tylko wystarczy 10 tysięcy i odnajdę tą osobę, która je porwała i zniszczę.
Dobrze, zapłacę panu, tylko moje trojaczki, proszę mi oddać.
Babciu, mam pytanie za TikToka, już mam milion followów.
Halo! Weźcie tego się spokójcie, czemu tu się woda leje, halo?
No co, babciu, no, bawimy się.
Simon, czemu ty siedzisz na piecu w ogóle?
Babciu.
Babciu, jestem bardzo twardy.
Jezu, babciu, no przepraszamy, no. <laughs>
Dzieci, jesteście takie rozrabiaki, naprawdę, a co tam tu robi?
Babciu, topię się, pomocy! Nic nie widzę!
Jezu, no co on odwala? Dobra, wezmę go, babcia, już, spokojnie, nie musisz się o nic martwić. Dobra, mam go, babcia, wrzucę go w spokojne miejsce. Przestań trollować babcię.
<laughs> Nic nie widzę, Pajrot.
Dobra, idź tutaj, tutaj będzie bezpiecznie.
Pajrot, widziałeś gdzieś Simonka?
Nie, gdzie on poszedł? Dobra, babcia, pójdę ci go znaleźć.
A, jestem zły, zły, muszę ratować złych. O, tato, tak, tata w więzieniu siedzi. O, biorę kluczyk, trzeba uważać na policjanta, latarkę wezmę. Tatusiu, poczekaj, idę już.
Syneczku, syneczku, jak ja cię dawno nie widziałem. Jesteś ty moim synkiem?
Tak, tatusiu, jestem też zły, dlatego proszę, otwieram ci, musisz wyjść szybko.
Dobra, uciekamy, synku, dziękuję ci. A czekaj, bo żeby nie zobaczyli, że stąd uciekłem, wejdź tam na chwilę do celi, dobra? Dobra, syneczku, ja tutaj zamknę. Nara! Ty nie jesteś moim synkiem!
<laughs> Tatusiu, dlaczego to mi zrobiłeś? Ja tylko chciałem ci pomóc, bo jestem
Zły, tak jak ty. Nie.
Firebobek, proszę, w więzieniu, pomocy.
Oh my gosh, dobra, trzeba przejść tędy obok policjanta, szybko.
Halo, kto to tam jest?
A, bracie, weź zwróć na niego uwagę, dobra.
Halo, człowieku młody, nie uciekaj mi, gdzie ty pobiegłeś?
Simon, Simon, gdzie ty jesteś? Simon!
Ja już stąd nie wyjdę, Firebobek.
Chodź tu, przecież to jest otwarcie, możesz sobie kliknąć, chodź. Dawaj tędy, dawaj.
A, otwarcie.
O Jezu, tam są policjanci na dole, dawaj, dawaj, dawaj. Ej, a co jeżeli byśmy helikopterkiem odlecieli, co to sądzisz?
O, to jest bardzo złe, to oczywiście.
Dawaj, lecimy, to jest dobre właśnie. Simon, <laughs> czemu ty siedzisz w powietrzu? Jest, dobra, udało się. O, dobra, lećmy do babci z powrotem. Zaparkujmy. Co jest? Uwaga, wlot prosto do supermarketu. Simon, gotowy?
Jezu.
Skaczesz! Wow! Babciu, babciu, a co kupujemy?
Tylko jakieś żywnościowe rzeczy, bo na inne nas nie stać.
O Jezu, no, ja chciałem Doritoski. Babciu, a mam pytanie, czemu w ogóle nie wyglądamy jak ty? Czy ty nas adoptowałaś?
Nie zadawaj się takich pytań. Zobaczcie to auto! Chowajcie się w duszkowie szybko, oni chcą nas was porwać!
Co się dzieje, babcia? Dobra, szybko chowajmy się, co jest? Simon, dawaj, dawaj.
Fajrot, co się dzieje?
Nie wiem, babcia coś mówi.
Siedźcie tam, dzieci, udawajcie, że was tu nie ma.
Halo, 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 tu była lokalizacja, że są jakieś trojaczki. Czy macie tu jakieś trojaczki? A?
O, co tu się dzieje? Zostawcie mnie, jakie trojaczki? O co wam chodzi?
A, dobrze, rozejrzymy się po sklepie.
Jezu, moi synkowie, gdzie jesteście?
Że zakrywaj nos, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Panowie, o co wam chodzi? Możecie już stąd wyjść, chciałam zrobić zakupy.
No dobrze, dobrze, sekunda.
Dobra, Fajbobek, to wyjdziemy tyłem.
Dobra, idziemy, dawaj, dawaj, no, po cichu, po cichu. Dawaj, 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 szybko, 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 tędy. Dawaj, Simon. Dobra, ej, a gdzie trzeci? Ej, zapomnieliśmy o trzecim.
O, synek, cześć!
A, pomocy!
Simon, złapali naszego brata.
Mojego braciszka, pobiję ich, czekaj.
Nie, Simon, stój, stój, stój. Nie możemy ich pobić, oni mają pistolety.
Dobra, dzieciaczki, odzyskamy go później. Chodźmy się szybko przebrać. Nowe fryzury.
Dobra, babcia, przebrałem się, dobrze? Ej, a ty, bracie, jak... Simon, jak ty się przebrałeś? Jaki nubek, znaczy koksu, co nie?
Ej, dzieci, uciekajmy, oni tu podjechali!
Ej, jak nas złapali? Babcia, uciekajmy! A! Simon, Simon, żyjesz tam? Biegnij szybko! Gonią nas, mają pistolety! A, strzelają, dobra, zatrzymajmy się, stop, stop, Simon! O, dostałem kulą usypiającą. O, ojeju, o.
O Jezu, jak was dawno nie widziałam!
O co chodzi? Zostaw nas, czemu nas porwałaś?
Wy jesteście moje. Ja was urodziłam. Ktoś was ukradł przy urodzinach.
What?
To nieprawda, chcesz?
Nieprawda, właśnie, ty nie jesteś naszą mamą!
Mamy takie same włosy i twarz i wszystko.
No w sumie. Simon, co myślisz, ale babulkę ja kocham dalej.
Ale jak babuszka z nami zamieszka?
Właśnie, mamo, możemy babuszkę wziąć, będzie naszą babuszką.
No w sumie to można.
A mamo, dlaczego pali się nam dom?
Oddawać moje dzieci!
A, co tu się dzieje?
Proszę pani, ale możemy razem zamieszkać przecież. To niepotrzebnie podpalałam wam dom?
Dobra, Simon, wyjmuj gaśnicę. O Jezu, co tu się stało?
To nara. To do widzenia, nara.